Są takie rzeczy w życiu, których możemy się nauczyć sami, bez niczyjej pomocy. Na przykład jeździć na rowerze albo pływać. Ale czy da się samodzielnie nauczyć języka? A jeżeli tak, to jak to robić? Zastanówcie się, czego w życiu nauczyliście się sami i nikt wam w tym nie pomógł. Ja na przykład zupełnie sama nauczyłam się fotografii, ponieważ nie chodziłam nigdy na żaden kurs, ani do szkoły, nie miałam nauczyciela fotografii, tylko oglądałam bardzo dużo zdjęć, sama ich bardzo dużo robiłam, wszystko było metodą prób i błędów, no i kupiłam kilka książek o fotografii i starałam się wdrożyć to, co w tych książkach było w teorii napisane. No i z czasem, im więcej zdjęć się robi, tym więcej wychodzi udanych. Samemu można się też nauczyć na przykład grać na instrumencie.
Well, I didn't know.
You honestly thought that I just became a piano virtuoso, Dad? You've known me my whole life. Have you ever seen me take a lesson?
I thought maybe you were self-taught.
Uh, I'm sorry, you're right. Like when I taught myself to play the clarinet.
Exactly.
I never played the clarinet.
Akurat gra na instrumencie to jest taka umiejętność, którą da się opanować samodzielnie. Jest bardzo wielu znanych muzyków, którzy nie znają nawet zapisu nutowego, nie chodzili nigdy do szkoły muzycznej, ani nie mieli nauczycieli. Po prostu usiedli do instrumentu i zaczęli z niego wydawać dźwięki. Na pewno w tym im pomógł talent muzyczny, że udało im się tę umiejętność opanować. Ale jest to możliwe. Da się. No i właśnie, wielu z Was pyta, czy tak samo da się zacząć uczyć angielskiego samodzielnie, bo na przykład nie stać Was na lekcję ani na to, żeby pójść na kurs, albo nie znacie dobrego nauczyciela, chociaż to akurat jest problem, który da się rozwiązać. Jak dobrego nauczyciela znaleźć, mówiłam w odcinku osiemdziesiątym. Albo po prostu nie chcecie żadnych zobowiązań, nie chcecie obiecywać sobie ani komuś innemu, że teraz zabieracie się za taki no, duży projekt, bo nauka języka to jest poważna i długoterminowa sprawa i chcecie sprawdzić, czy w ogóle Wam się to spodoba. No i to są takie argumenty, które mają sens. Ale czy wszystkich językowych umiejętności da się nauczyć samodzielnie? Bo nie wszystko nie wymaga nauczyciela.
I'm sorry, Eleanor, but there's nothing anyone can do.
Unless there is something we can do, unless you could teach me.
Teach you what?
How to be good. That was your job, right? A professor of ethics?
I na razie cały czas mówimy o tym samym początku nauki języka, czyli o momencie, kiedy nie znacie języka wcale albo prawie wcale i postanawiacie, ok, to ja może spróbuję zacząć się go uczyć i właśnie spróbuję sam. No i ja kiedy miałam dziewięć lat, czyli zanim jeszcze poszłam na pierwsze lekcje angielskiego, miałam w domu książkę do angielskiego dla początkujących i z ciekawości sobie zaczęłam ją przeglądać. No i bardzo byłam zaciekawiona tym, jak pisze się obcojęzyczne słowa. Widziałam też obok nich jest jakiś taki dziwny zapis. Potem się okazało, że jest to zapis fonetyczny, czyli te symbole, które pokazują, jak należy te słowa czytać. No i ja próbowałam sobie je czytać, ale no nie do końca wiedziałam, jak to robić. I tak naprawdę przeczytałam tylko kilka pierwszych stron, a potem miałam coraz więcej wątpliwości, czy ja aby na pewno mówię to dobrze. Jeżeli się tego nauczę niedobrze, no to musztarda po obiedzie. Więc to właśnie do tych rzeczy na samym początku jednak potrzebny jest nauczyciel.
You need a teacher! I could show you the ways of the Force!
Akurat poprawna wymowa to jest właśnie taka umiejętność, do której na początku jest nam potrzebny nauczyciel. No bo on jest od tego, żeby nam pokazać i wytłumaczyć, jakie dźwięki występują w tym nowym dla nas języku. Musimy pod jego okiem je ćwiczyć, żeby on sprawdził, czy na pewno mówimy je poprawnie. No i tak samo ten nauczyciel pomoże nam w ćwiczeniu umiejętności pisania w obcym języku. No bo jeżeli sami napiszemy zdanie, czy nawet jakiś dłuższy tekst, no to skąd wiemy, czy on jest poprawny, czy nie? Więc nauczyciel jest po to, żeby nas wprowadzić trochę w te różne sposoby nauki języka, a potem możemy to sami ćwiczyć dalej. Bo jeżeli tego początku nam zabraknie, to możemy sami sobie wyrobić jakieś złe nawyki, a jak sami dobrze wiecie, później jest trudniej zmienić coś, co umieliśmy źle na dobrze, niż od razu nauczyć się dobrze.
Every time I spoke English, she hit me. Oh, that hurt.
Idiota! <laughs>
Oh, I'm sorry I'm so stupid.
Milhouse Mussolini Van Houten parla l'italiano! Idiota!
Oh, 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 oh. That's how I learned Italian and started wetting my bed.
No właśnie, niestety do nauki języka można się też zrazić. Milhouse akurat się zraził przez sadystyczną nauczycielkę, ale powody mogą być różne. Wielu z Was mi pisze, że kiedyś uczyliście się angielskiego, ale odłożyliście to na półkę albo nie sprawiało wam to frajdy. Właśnie na przykład dlatego, że mieliście pecha do nauczyciela, który nie umiał Wam wytłumaczyć albo nie potrafił pokazać, że nauka języka może być ciekawa albo może być fajną zabawą. Albo korzystaliście z nudnych lub brzydkich książek, to też nigdy nie sprawia przyjemności. Albo was to nie interesowało, w złym momencie życia zaczęliście się uczyć, albo ktoś was do nauki zmuszał, nie było wam to za bardzo potrzebne. Powody mogą być naprawdę różne. No ale załóżmy, że ten początek już przetrwaliśmy I chcemy teraz jakoś dalej uczyć się sami, bo już wiemy jak. No i jest to możliwe. Są osoby, które mają tak silną wewnętrzną motywację, że potrafią sobie wyznaczyć harmonogram i się go trzymać. Tylko że takich ludzi jest bardzo mało. Wiemy o tym na przykład po tym, że jak nie chodzimy na siłownię, tylko obiecujemy sobie, że sami będziemy ćwiczyć, to jakoś no nie do końca udaje się te postanowienia noworoczne dotrzymać. Tak samo jest na przykład z dietą. Zanim ja poszłam do dietetyka, no to jakoś nie umiałam sama sobie narzucić y, takiej ścisłej, y, jakiejś regulaminowej zasady, że od tej pory będę jeść tak i tak, y, zacznę sobie gotować bardziej dietetyczne dania i tak dalej. Nie. Ja potrzebowałam mieć osobę, która po pierwsze na tym się zna, a po drugie będę miała u niej regularne wizyty, no bo jeżeli idę na wizytę do dietetyka, no to żeby nie było siary, to lepiej będę robić to, co ta pani dietetyczka każe, nie? <laughs> No i tak samo właśnie jest z nauką języka. My mamy taką naturę niestety, że jesteśmy leniwi i że musimy mieć nad sobą taki bat. A poza tym y, nauka języka też często u wielu, szczególnie dorosłych osób, y, wiąże się z takim słomianym zapałem. I na początku jest wszystko fajnie, a potem szukamy sobie kolejnych wymówek, że a to może dzisiaj sobie odpuszczę, a to skoro sobie wczoraj odpuściłam, to dzisiaj też sobie odpuszczę. No i tak te nasze ćwiczenia są coraz rzadziej, coraz rzadziej i coraz rzadziej. A działamy też tak, że jeżeli komuś za coś zapłacimy, to mamy takie poczucie, no dobra, wydałem pieniądze, nie chcę ich stracić, to może ja lepiej zrobię to, co mam zrobić. Taka po prostu nasza natura.
I don't stink. I'm a good chef. <laughs> Okay.
Whoa, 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 whoa. I don't want to go. I'm having fun.
Well, actually, did either of you pay for this class?
Hey, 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 if my friend says it's time to go, it's time to go.
Dlatego ja jednak zachęcam do tego, żeby uczyć się pod okiem nauczyciela, który będzie sprawował nad nami taką pieczę, czyli będzie takim naszym opiekunem i przewodnikiem w tym procesie nauki. Dlatego, że my wtedy nie tylko będziemy mieli pewność, że jest ktoś, kto się na tym lepiej od nas zna i wie, jak nas pokierować, ale też będziemy mieli takie wewnętrzne poczucie obowiązku i tego, że nie tylko nie chcemy siebie sami zawieść, jeżeli przerwiemy naukę, ale też tej drugiej osoby, która poświęca swój czas i której też płacimy, więc chcemy, żeby te zainwestowane pieniądze były właśnie inwestycją, a nie po prostu no, zobaczymy, jak mi pójdzie, jak będę chciał, to się będę uczył dalej, a jak nie, to nie. Zresztą z lekcji też w każdej chwili można zrezygnować, ale kiedy trzeba zrezygnować z pomocy drugiej osoby, jest to trudniejsze, więc sami na siebie trochę nakładamy takiego lifehacka. No ale czy to oznacza, że praca samodzielna z językiem jest absolutnie niemożliwa? Oczywiście, że nie. Są osoby, które sobie świetnie z tym poradzą, bo są takie jednostki, które mają takie wewnętrzne poczucie dyscypliny i potrafią sami się zmotywować i sami zmobilizować i pracować regularnie i będzie im to świetnie wychodzić.
Ale to są jednostki. No, ja wiem, że taka nie jestem. Sama, kiedy uczę się właśnie na przykład gry na pianinie, to potrzebuję mieć regularnych lekcji, bo no nie wiem, jakoś sama nie umiem się zmobilizować, żeby po prostu tak ćwiczyć, no bo, bo powinnam ćwiczyć. No nie robię tego. Więc moja nauczycielka jest dla mnie właśnie takim batem, bo nie chcę, żeby było siary, że pójdę na lekcję i okaże się, że nic w tym czasie od ostatniej lekcji nie zrobiłam. Dlatego samodzielna nauka powinna być jak najbardziej obecna w waszym życiu, ale ona powinna stanowić takie uzupełnienie tego, co się dzieje na zajęciach. Zresztą większość tego, co się nauczyliście z języka, to jest efekt waszej indywidualnej pracy. To jest odrabianie zadań domowych, to jest ćwiczenie między zajęciami, to jest rozmowa z innymi ludźmi, czytanie tekstów i tak dalej. I właśnie do takiej samodzielnej, uzupełniającej pracy świetnie sprawdzą się książki typu repetytoria, które mają nas na przykład przygotować do konkretnego egzaminu albo chcemy powtórzyć konkretną partię materiału. Jeżeli w tych książkach są ćwiczenia, a na końcu jest klucz, no to rozwiązując je możemy w kluczu sprawdzić, czy wpisaliśmy poprawną odpowiedź. Ja właśnie z taką myślą napisałam swoją książkę, Grama to nie drama, ponieważ gramatyka to jest akurat taki element języka, nad którym można pracować samemu, ale właśnie raczej jeżeli się już języka uczyliśmy. Czyli pierwsze rozdziały traktujemy jako repetytorium, no bo to są takie podstawy, które mogą nam się wydawać banalne, ale uwierzcie, że tam są rzeczy, których jeszcze nie wiedzieliście. A potem, kiedy już wejdziemy w ten rytm i na przykład przerabiacie sobie jeden rozdział dziennie, no to potem stopniowo wchodzicie też w ten materiał, którego jeszcze nie znacie. I tym sposobem całą gramatykę można sobie przerobić samodzielnie, bo na końcu jest klucz.
We've lost the answer key for written test number seven.
A C D A A C B B C A.
You are what I want to be.
A oprócz takich właściwych ćwiczeń, które możemy wykonywać na co dzień, typu właśnie rozwiązywanie zadań z różnego rodzaju repetytoriów, powinniśmy się po prostu otaczać angielskim. I to też jest element nauki, chociaż to jest raczej taka nauka nie zawsze świadoma. Bo jeżeli na przykład zmienisz sobie język w telefonie na angielski, albo zmienisz sobie język w komputerze na angielski, albo zaczniesz po prostu robić rzeczy, które lubisz, które i tak robisz na co dzień, ale po angielsku, na przykład zaczniesz oglądać filmy czy grać w gry z ustawieniem języka na angielski, to wtedy też jakby samoczynnie będziesz się coraz więcej tego języka uczyć, bo twój kontakt z językiem będzie większy. Osobom zaawansowanym polecam też czytanie artykułów albo książek po angielsku, tylko że one często właśnie napisane są dosyć specjalistycznym albo literackim językiem i dlatego osoby średnio zaawansowane mogą mieć na początku z tym problem.
Możecie zacząć na przykład od książki, którą już znacie, którą czytaliście kiedyś po polsku albo znacie ją bardzo dobrze i przeczytanie jej po angielsku na pewno będzie łatwiejsze niż czytanie czegoś zupełnie nowego. Ja na przykład polecam czytanie Harry'ego Pottera po angielsku, dlatego że jest to książka po pierwsze napisana dla dzieci, więc ona nie będzie napisana bardzo trudnym językiem, ale spróbujcie przeczytać sobie jedną, dwie, trzy strony. Jeżeli uznacie, że za dużo jest słówek, których nie rozumiecie i będziecie musieli za często sięgać do słownika, no to może to nie jest jeszcze ten etap. Lepiej zacząć od czegoś prostszego. Najlepiej w moim odczuciu jest uczyć się w ten sposób języka z filmów i seriali, o czym zresztą mówiłam w odcinku dziewięćdziesiątym i tam polecam konkretne filmy i konkretne seriale, które wskazane są nawet dla osób nie bardzo zaawansowanych. No i na pewno bardzo dużo języka można się nauczyć z internetu.
This looks like a cool place to kick it.
What is that? How do you learn to talk like that?
We've learned Earth's languages through the World Wide Web.
Jest też mnóstwo aplikacji i programów, które służą do nauki języka i naprawdę jest do wyboru, do koloru. Można sobie wybrać, co się chce, tylko że cały czas trzeba pamiętać o tym, że obojętnie z czego korzystamy, czy jest to książka, czy jest to aplikacja, czy jest to jakiś kurs online, to język służy do komunikacji. I to oznacza, że ucząc się języka nabywamy cztery różne umiejętności. I to jest czytanie i słuchanie, i to są umiejętności bierne, ale to jest też mówienie i pisanie, czyli produkcja języka, a więc te umiejętności czynne. No i właśnie, skoro język służy do komunikacji, to znaczy, że mamy się za jego pomocą porozumieć z drugą osobą. No więc ta druga osoba jest w tym procesie niezbędna. Nawet jeżeli nie na co dzień, no to co jakiś czas powinniśmy te swoje umiejętności przynajmniej sprawdzić albo właśnie ćwiczyć. No i właśnie, jeżeli tego nie robimy na lekcjach z nauczycielem, no to musimy sobie znaleźć jakąś inną osobę, która nam w tym pomoże. Można na przykład ze znajomymi od czasu do czasu rozmawiać po angielsku, a jeżeli oni nie znają języka lepiej od nas, no to też nie będą w stanie zweryfikować, czy mówimy albo piszemy dobrze. Więc na pewno świetnie w ćwiczeniu produkcji języka działa pobyt za granicą.
Brody's got friends in every town and village from here to the Sudan. He speaks a dozen languages, knows every local custom. He'll blend in, disappear. You'll never see him again. With any luck, he's got the Grail already.
Uh, does anyone here speak English? Or even ancient Greek?
I tu jest jedna rzecz, o której trzeba pamiętać. Pobyt za granicą nie równa się nauka języka albo opanowanie języka w stopniu bardzo dobrym, ponieważ samo stąpanie po amerykańskiej lub angielskiej ziemi jeszcze nie sprawi, że język angielski będzie Wam automatycznie przez powietrze wchłaniał się do głowy. To tak nie działa.
Pobyt za granicą i nauka języka tam polega na tym, że będziemy tam przebywać wśród tubylców, czyli że będziemy rozmawiać na co dzień z ludźmi, którzy tam mieszkają i dla których jest to język ojczysty. Bo jest bardzo dużo takich osób, które mieszkają za granicą już od wielu, wielu lat. Szczególnie jest to popularne wśród Polonii amerykańskiej, a mimo wszystko nie znają angielskiego bardzo dobrze, dlatego że na co dzień cały czas spotykają się i mają styczność z Polakami. Na przykład y, mieszkają, mają sąsiadów Polaków, albo mają gosposię Polkę, albo nauczyciele ich dzieci są Polakami i tak naprawdę to oni cały czas żyją sobie w takiej polskiej bańce i trudno jest im na co dzień mieć kontakt z językiem. Czasami nawet go unikają, no bo tak im jest łatwiej. Dlatego jeżeli już wyjeżdżacie za granicę, to upewnijcie się, że nie będziecie mieli za dużo styczności z innymi Polakami. No bo w ten sposób język będziecie ćwiczyć lepiej. Tej ekspozycji na język będzie po prostu więcej. No i najlepszym nauczycielem tak naprawdę jest doświadczenie, więc z czasem im więcej kontaktu z językiem będziecie mieli, tym lepiej będziecie go znać.
Last week I gave a fire safety talk, and nobody paid any attention. It's my own fault for using PowerPoint. PowerPoint is boring. People learn in lots of different ways, but experience is the best teacher.
I to jest też rzecz, którą warto pamiętać, że każdy z nas uczy się inaczej, każdy z nas jest inny, ma inne preferencje, woli jedną rzecz od drugiej. Podobnie jest z uczeniem się. Niektórzy wolą uczyć się sami, czy na przykład powtarzać materiał sami, a inni potrzebują partnera do nauki. Ja na przykład akurat nigdy nie lubiłam powtarzać materiału z kimś. Czułam, że tak naprawdę to, to jest takie mało efektywne. Wolałam swoich jakichś tam wypróbowanych metod i zwykle uczyłam się sama. Z kimś mogłam się uczyć wtedy, kiedy chciałam tej osobie pomóc, ale nie za bardzo pomagało to mnie. Ale są różni ludzie i różne typy osobowości i różne typy przyswajania informacji. O tym zresztą napisał Radek Kotarski w swojej książce Włam się do mózgu i zupełnie szczerze wam ją polecam, tylko nie mówcie mu o tym, że tak powiedziałam, że ona jest dobra, bo on opisuje właśnie różne metody nauki, o których no niestety nie mówią nam w szkole, więc dobrze jest je wypróbować na własnej skórze i sprawdzić, co tak naprawdę nam najbardziej odpowiada. Dlatego dobrze jest się czasami uczyć samemu, czasami trochę pouczyć z nauczycielem, a trochę też spędzić czasu w szkole językowej, wyjechać za granicę, tam porozmawiać w obcym języku i zobaczyć, która z tych sposobów najbardziej pasuje do nas. Bo w ten sposób sami też wy test-, przetestujecie sobie, jaki sposób nauki języka jest dla Was najlepszy. Ważne jest przy tym też to, że język nie jest jak jazda na rowerze, tylko raczej jak chodzenie na siłownię. Czyli trzeba go ćwiczyć po to, żeby ta umiejętność po prostu nie zanikła. Nawet jeżeli jesteście osobą bardzo zaawansowaną, to dobrze jest właśnie zapisać się na przykład na cotygodniowe konwersacje, albo przynajmniej czytać książki czy oglądać filmy po angielsku, chociaż to akurat są te umiejętności bierne, więc dobrze jest też znaleźć sobie coś, co sprawi, że będziecie języka praktycznie również używać w sposób czynny, a więc albo mówić, albo pisać. No bo niestety inaczej można go po prostu zapomnieć.
Fez, what happened?
Well, I got arrested. And they did a background check and found out that my student visa expires when I graduate from high school. Yeah, now I have to leave the country after graduation. That's in a week. And I have to relearn my native language.
Podsumowując, języka obcego możemy się uczyć samodzielnie, ale są takie momenty albo etapy nauki, w których jednak lepiej jest skorzystać z pomocy nauczyciela. Szczególnie na samym początku, kiedy on nas nauczy podstaw, a potem z nimi będziemy mogli dalej ćwiczyć język samodzielnie. Szczególnie powinien zwrócić nam uwagę na poprawną wymowę i nas tego nauczyć, bo jeżeli raz nauczymy się czegoś źle, to potem bardzo trudno jest wyeliminować te błędy i poprawić to, co już nam się wryło w mózg. Na pewno można samodzielnie uzupełniać naukę, która odbywa się podczas zajęć, na przykład przerabiając różnego rodzaju książki typu repetytoria, na końcu których jest klucz, albo w ogóle po prostu otaczać się językiem, zmieniając język w telefonie, w komputerze, oglądając filmy po angielsku, grając w gry po angielsku i po prostu robiąc takie rzeczy, które robimy na co dzień i które lubimy, ale używając języka angielskiego. Jeżeli jedziemy za granicę, to należy otaczać się obcokrajowcami, no bo kontakt z językiem to nie jest stąpanie po obcej ziemi, tylko to jest kontakt z drugim człowiekiem, który w tym języku mówi. Można się też uczyć całkowicie samodzielnie, ale wtedy trzeba mieć bardzo dużo samodyscypliny i takiej wewnętrznej motywacji i tego Wam bardzo życzę. Mam nadzieję, że pomogłam. To nie teraz, potem o tym powiem. Okej. Świetnie, świetnie. To nie będzie łatwy dzień. Na końcu mojej książki jest klucz, więc można sprawdzić, czy się wpisało poprawną odpowiedź. No i na stronie, na której można ją kupić, są też przykładowe strony, żeby nie kupować kota w worku.